osiemnastu piłkarzy miało do dyspozycji na pierwszym treningu Mariusz Strzelak, trener Polonii Kępno. Lider okręgówki rozpoczął tym samym przygotowania do rundy rewanżowej.
Też mnie to cieszy. Myślę, że jest niezła, jest dziewiętnastu, dwudziestu ludzi praktycznie z Hubertem, który jeszcze na tą chwilę nie trenuje z nami, ale on szybciutko powróci, także tutaj trzeba być zadowolonym z tą frekwencją. Brakuje jeszcze pięciu nam zawodników, no ale myślę, oni też studiują i myślę jakoś tutaj do, do, na ten okres przygotowawczy do nas dotrą.
Już wiadomo, że będą roszady, ale na razie in minus na, na konto Polonii, dlatego że Damian Kaczmarek odchodzi do Ostrzeszowa. Stramowski wraca, Rafał do Zawiszy Łęka Opatowska. Do tego nie wiadomo, co z Kamilem Urbańskim, a jakoś tutaj nowych twarzy nie ma.
Nie ma nowych twarzy, no ale z drugiej strony popatrzmy też inaczej, bo przecież jakby żeśmy patrzyli na to wszystko, to jedynym takim można powiedzieć z tych, z tej trójki, co pan wymienił podstawowym zawodnikiem, był Dawid Kaczmarek, bo jak i Kamil Urbański i Rafał Stramowski szybko z nas opuścił, no myślę, że aż takiej straty nie ma. No, no na pewno szkoda Dawida Kaczmarka, bo, bo fajny chłopak, chciał z nami tutaj być, no nie wyszło, wyszło jak wyszło, no ale trudno, no. Będziemy sobie radzić bez Dawida, ale myślę, że to, że jakoś sobie poradzimy. Tutaj nie jest aż taki kłopot. Myślę, że zawodnicy, którzy są tutaj, godnie go zastąpią, a być może nawet troszeczkę więcej wniosą. Ja z Dawidem się umówiłem na, na następną rundę, także myślę, że on wróci do nas i to na pewno.
Trenerze, z perspektywy, myślę, kolejnych gier sparingowych, jednostek treningowych, jest szansa, że ktoś dołączy do zespołu?
No, myślę, że tak, ale no, na razie nie, nie chciałbym jeszcze tak naprawdę tutaj do końca mówić kto, jak, znaczy kto jak, kto po prostu, ale myślę, że może dołączy na dwie osoby. Zobaczymy. Jeszcze na tą chwilę mówię nazwiskami, nie chcę nic operować. Na razie trwają rozmowy, ale tylko trwają rozmowy.
Jeżeli popatrzymy, jakich rywali Polonia ma w lidze, a jakich w sparingach, to porównanie wypada korzystniej zdecydowanie na korzyść meczów kontrolnych. Biało-niebiescy sparować będą dwukrotnie z trzecioligowymi zespołami Centrum i Ostrowią, kilkakrotnie z czwartoligowymi Orłem Mroczeń, Startem Namysłów, Wiktorią Ostrzeszów czy K K S-em Kalisz. Rywalem Polonii będzie także drużyna z Centralnej Ligi Juniorów M K S Kluczbork. Do tego dojdą potyczki z Pogonią Oleśnica, Pogonią Trębaczów, Krośnicami i L Z S-em Mikorzyn. Lista rywali imponująca.
Nie, ja dążę do tego cały czas, żebyśmy mieli rywali wymagających. W tych grach kontrolnych są tacy, tacy rywale nam potrzebni, bo musimy się uczyć od nich naprawdę. Przed nami jeszcze czeka mnóstwo pracy, mnóstwo nauki. No i myślę, poprzez te takie sparingi z takimi lepszymi drużynami, to, to nam dużo da, dużo nam da. Myślę, że troszeczkę spokoju wniesie później w grze, w lidze i myślę, że to, to jest, to jest dobre, że właśnie próbujemy z takimi, z takimi sparring partnerami jak z trzecią, z czwartą ligą.
Na razie oczywiście wprowadzenie do tych obciążeń treningowych, później jak będą wyglądały zajęcia?
Na razie trenujemy dzisiaj i w piątek, później trzy razy w tygodniu i później przy, przystępujemy do mikrocyklu dwutygodniowego. Będziemy trenować codziennie, codziennie, no i oczywiście będą to każdy, każdy tydzień być zakończony sparingiem. No, nie, nie twierdzę, że nie będziemy grali też sparingów w środę, tak jak to miało miejsce w tamtym roku.
Trenerze, no Ja wiem, że to jest początek przygotowań do rundy wiosennej, do rundy, która może być historyczna. Po wielu latach Polonia może powrócić do czwartej ligi, ale, ale rywale są groźni. Pogoń Nowe Skalmierzyce, no na pewno między tą dwójką rozegra się tutaj awans.
Ja tak naprawdę, no tak, tak, trzeba tutaj sobie zdawać z tego sprawę, że Pogoń nam depcze po piętach i będzie nam depcza, deptać, no ale tutaj nie, też nie zapominajmy o Zewce Kobylej Górze, czy Astrze Krotoszyn, czy nawet Pogoni Trębaczu. To są zespoły, które na pewno też pokażą pazur. To, to nie jest tak, że oni już, wiadomo, że mamy nad nimi bardzo dużą przewagę, ale ja wychodzę z tego założenia, my musimy tutaj się skupić na, na tym okresie przygotowawczym. Jeżeli go dobrze przepracujemy, naładujemy odpowiednie baterie, myślę, że nie będzie źle, a do sezonu na pewno przystąpimy. Chcę w głowach tu uświadomić chłopaków, że przystąpimy z kontem zerowym, że nie będziemy myśleć o tym, że mamy jakieś siedem punktów przewagi nad Skalmierzycami, tylko wyjdziemy z kontem zerowym i myślę, że to, to nas będzie budowało. No wiadomo, że każda strata nasza punktu będzie napędzać tutaj Pogoń Skalmierzycy. Dlatego myślę, że jak wyjdziemy i będziemy mieli w głowach to, że my to musimy cały czas gonić, tak jakby, tak jak to oni będą nas gonić, no to myślę, że będzie dobrze.
Faktycznie mogą okazać się kluczowe te mecze, o których Pan wspomniał, z Zewką, z Pogonią Nowe Skalmierzyce. Kto wygra pojedynki z tą e, pią- pierwszą piątką, no to, to ten awansuje. Tak to, tak to wygląda chyba.
Tak to wygląda, tylko że tutaj nie mamy co tak daleko wybiegać w przeszłość. Mi się wydaje, że te, te zespoły na pewno będą i te mecze będą na pewno będą bardzo ważne dla nas, ale też kluczowe będą mecze z tymi zespołami, którzy są w dolnej części tabeli. My już jedziemy na pierwszy mecz do Zielonego Koźminek i na pewno nie będzie tam łatwo. Ten zespół jeszcze nie, naprawdę nie złożył broni i oni będą wszystko robili, żeby naprawdę się utrzymać, prawda? Także tutaj nie trzeba, nie można nikogo lekceważyć. Mamy wyjazd do Czarnego Lasu. Naprawdę, no, będzie tych zespołów takich, będzie ciężko, będzie ciężko naprawdę, ale no musimy, musimy tutaj po prostu strasznie się zmobilizować i do każdego meczu podejść poważnie, tak jak to miało miejsce jesienią.
Pierwszym sparring partnerem będzie dwudziestego piątego stycznia trzecioligowa Centra Ostrów Wielkopolski.